Myślę, że podejdźmy do swojego okna. Każdy niech podejdzie do swojego okna i zobaczy, czy ono da się naprawić. Zobaczmy, czy klamka nam po prostu nie chodzi za bardzo, czy w rogach nie ma pęknięć, czy nie ma grzybów wokół ościeżnicy, czy wszystkie elementy, które drewniane są zdrowe. Jeżeli mamy taki, że okno jest niestety już zbutwiałe, to nie ma ratunku dla tego okna. Trzeba go po prostu wymienić. Taką usługę zapewniamy kompleksowo. Wyciągamy okno i wsadzamy w te same wnęki, które tutaj nam <clears throat> są przygotowane pod stare okno. Więc demontaż i montaż w tym momencie nie będzie bardzo uciążliwy dla Państwa. Zwykle robimy to w jeden dzień. Przyjeżdża ekipa, wymienia okno i zakłada nowe w te same wnęki, które Państwo tu macie. Jeżeli wnęka wykonana jest prawidłowo, to zostaje oczywiście. Jeżeli wnękę niestety zrobiono niedbale, co też ma duży wpływ na współczynnik przenikania ciepła przez cały budynek, to tą wnękę demontujemy, robimy nową z karton gipsu lub też fabryka dostarcza nam gotowe też szpalety. Tak jak widzimy na, tym, na tej ekspozycji, to jest oryginalna szpaleta wyprodukowana do tego okna przez fabrykę okien dachowych. Także zalecałbym dla komfortu i długowiecznego użytkowania okna, dobrych parametrów, wymienić wnękę okienną na wnękę oryginalną z firmy Fakro, gdzie producent zapewnia wodoodporność tej wnęki i długotrwałość w użytkowaniu. No nie ma problemu. Jeżeli okno jest na tyle ładne, a parametr jest słaby dla szyby, bo zwykle te szyby, które już są dziesięcioletnie, tracą swój parametr i są pakiety jednokomorowe, dwuszybowe, a w tej chwili wszystkie szyby są trzy, okna są trzyszybowe, dwukomorowe, więc taką usługę również zapewniamy. Przyjeżdżamy z szybą oryginalną od producenta. To też ważne jest, że ta szyba nie jest produkowana przez okolicznego szklarza, czyli to jest szyba, która jest specjalnie przygotowana do okna dachowego z określonym parametrem. Wymieniamy go u Państwa. Taka usługa trwa zwykle też jeden dzień. Dajemy gwarancję, jak zwykle, na wszystkie nasze usługi dwuletnią. Odnawiamy również powłoki lakiernicze, też dostarczane przez producenta okien dachowych, kleje, farby, szpachle, wszystko, co jest potrzebne do dobrej renowacji okna dachowego, bierzemy od producenta okien dachowych. Jeżeli Państwo macie w bardzo dobrej kondycji okno dachowe, radziłbym renowację zrobić. Ta renowacja jest w granicach od pięciuset nawet do tysiąca dwustu złotych, w zależności od pakietu szybowego i stopnia zniszczenia ościeżnicy. Natomiast wymiana okna dachowego to koszt wymiany okna dachowego jest między pięćset a osiemset złotych.
W zależności od pokrycia dachowego, jak również warunków, w których okno zostało zamontowane. Wszystkie te usługi i produkty są dostarczane przez nas i wykonywane z rekomendacją producenta okien dachowych.